Dzień dobry. 31 marca 2022. Kwadratura Putina. Kupuję w sklepie jabłko. Ładne, czerwone, pachnące, z błyszczącą skórką, na której widzę naklejkę. W kształcie może centymetrowego owalu z wydrukowaną nazwą i adresem producenta, Grójec oczywiście, oraz z mikroskopijnym kodem kreskowym. Tę naklejkę pani w kasie podsuwa pod skaner, krótki pisk, wczytała się nazwa towaru, automatyczna waga sprawdza ilość jabłka w jabłku, na wyświetlaczu pojawia się cena. Nowoczesność w domu i zagrodzie. I w tym świecie, w którym w centymetrowej naklejce można zmieścić kod, którego odczytanie ujawnia wszystkie niezbędne informacje, od 36 dni trwa brutalna, prymitywnie tępa wojna, prowadzona według standardów z epoki kamienia łupanego. Jej jedyne cele są od tysiącleci takie same. Unicestwienie tego, kogo ktoś uznał za wroga. Kain z zabicia Abla nie odniósł żadnej korzyści, poza tym, że usunął ze świata żywych tego, kogo uważał za nadmiernie faworyzowanego przez Boga. Bóg, cóż, jest wszechmogący, więc mógł albo nie dopuścić do tego, żeby Kain znienawidził Abla, albo sprawić, żeby Kain nie znalazł na podorędziu oślej szczęki, albo obdarzyć Abla stosowną siłą, żeby się Kainowi odwinął, albo Abla wskrzesić i całą sprawę zresetować. Ale nie, ograniczył się do dość taniej reprymendy i wygnania Kaina tam, gdzie udają się ruskie karabli i gdzie morderca nieoczekiwanie znalazł jakichś ludzi, a nawet żonę i szczęście rodzinne wśród tych, których zgodnie z księgą Genesis nie miało prawa być, bo przecież w owym czasie na świecie było tylko troje ludzi. Bóg stworzył tylko Adama i Ewę, a oni mieli wówczas tylko dwoje dzieci, mordercę Kaina i błogosławionej pamięci Abla. Kto stworzył tych, wśród których znalazł się Kain na wygnaniu? Nie wiadomo. Jabłko z kodem kreskowym na moim stole, a na Ukrainie unieruchomione koktajlami Mołotowa czy stingerami czołgi, odciągane z dróg przez traktory miejscowych kołchoźników. Te traktory powinny orać pola, na których mogłaby niebawem wyrosnąć pszenica, z której słynie Ukraina i jej czarnoziem.
Ze zdziwieniem przeczytałem informację, że ubolewanie i przestrach z tego powodu wyraził Egipt, będący jednym z największych importerów ukraińskiego zboża. Pomijając fakt, że to zdaje się jedyny komentarz egipski do toczącej się wojny, wiemy, że kiedyś kraj nad Nilem, gdzie zboże zbierano 3 razy w roku, był spichlerzem całego Imperium Rzymskiego, największym na świecie producentem pszenicy, która rosła jak szalona na wąskim skrawku uprawnej ziemi między dwiema pustyniami, nawożonym jedynie przez muł wylewającego Nilu. Dziś przez tamę w Asuanie Nil nie wylewa. Egipt nawozi swój zielony skrawek nawozami sztucznymi, które spływają z wodami Nilu i niosą śmierć Morzu Śródziemnemu. A pszenicę nad Nil importowano do niedawna z nad Dniepru. Kapitalista kupował ukraińską pszenicę, płacąc powiedzmy dolara za kilo, po czym sprzedawał ją u siebie za $1,5, powiększając swoje dochody. Socjalista kupował ukraińską pszenicę, płacąc powiedzmy dolara za kilo, po czym sprzedawał ją u siebie za $0,50, uszczęśliwiając społeczeństwo. Ruskie sołdaty pszenicy nie kupują, tylko kradną towary z okolicznych sklepów i zabijają rolników, których traktory zamiast wyjechać na pole, odwożą ruskie czołgi do punktów skupu złomu. Na polach zamiast oziminy rosną transportery opancerzone, a jeśli przeżyje ktoś, kto będzie mógł latem wejść na pola, znajdzie tam zamiast pszenicy tysiące min przeciwpiechotnych. Wojna jest największym anachronizmem we współczesnym świecie, bo kierują nią tępe instynkty Kaina, który zapomniał, że w krótszym lub dłuższym czasie przekona się, że zbrodnia nie popłaca. A w każdym razie popłaca mniej niż inwestowanie w maszynę, która naklei na jabłko kod kreskowy. Coraz częściej jako argument w sporach politycznych, międzynarodowych i krajowych stosowany jest strach przed agresją Rosji, która podobno szykuje się do ataku na Polskę, Europę, może na cały świat. W wystąpieniach polskich władz pobrzmiewają coraz ostrzejsze tony, co mi przypomina stare pokerowe powiedzenie: grubo idzie, cienko ma. To rzecz jasna może być odniesione także do retoryki Kremla, ale Kreml niestety ma grubo, znacznie grubiej niż Polska. W wystąpieniach polskich triumwirów na P, prezydent, premier i najważniejszy prezes, jest tyle buty i agresji, że przypomina mi się z czasów mojego dzieciństwa powiedzonko: jedna bombka atomowa i wrócimy znów do Lwowa, druga mała, ale silna i wrócimy też do Wilna.
Oczywiście jest to retoryka ludzi, którzy swoją rusofobią przykrywają anachronizm myślenia albo bezmyślenia. Akurat i Lwów, i Wilno nie są dziś we władaniu Rosji, więc zawsze wobec Kremla można będzie się wytłumaczyć, że to wcale nie jest rusofobia. Tylko tyle, że tam, pod czerwonymi kopułami, nikt takiej dialektyki nie uprawia. Każdy, kto nie jest z nimi, jest przeciw nim. I tylko kwestią opłacalności jest to, czy zaatakują go już teraz, czy dopiero potem. Bezprzykładne bohaterstwo i sukces wojenny Ukraińców, którzy nie dali się zjeść w kaszy podczas Blitzkriegu, jest dla nas nie mniejszą tarczą niż słynny artykuł 5 NATO. Kaina z oślą szczęką może powstrzymać nie gniew Jahwe, tylko Abel z większą oślą szczęką. Przyjaciele coraz częściej namawiają mnie, żeby zabrać duszę w troki i wyjeżdżać. Oni używają zdecydowanie innego słowa, póki jeszcze możemy. Do Grecji, do bezpszenicznego Egiptu czy do Australii. Nie zamierzam. Trzyma mnie tu ciekawość wobec tego, jak to się potoczy dalej i jak się ewentualnie skończy. Moja ciekawość jest większa niż mój strach. Po drugie, obserwowanie z perspektywy kilku czy kilkunastu tysięcy kilometrów tego, jak świat szybciej czy wolniej umiera, już kiedyś było opisane. Nikt tego nie zrobi lepiej, niż zrobił to Nevil Shute w powieści Ostatni brzeg, której akcja toczy się w niezbombardowanej atomowo Australii, która tylko czeka na śmierć popromienną. Słyszy się ostatnio coraz częściej, że ta wojna musi się skończyć kompromisem za cenę jakichś ustępstw terytorialnych, Krym, Donieck. Rosjanie, ogłaszając oczywiście swoje zwycięstwo i realizację swoich celów, powstrzymają swoje rakiety, wycofają czołgowy złom, zabiorą żywych i martwych żołnierzy i na jakiś czas będzie pokój. A Ukraina przy pomocy funduszy wolnego świata zacznie lizać rany i odbudowywać infrastrukturę. Zapewne Rosja by zażądała jeszcze deklaracji, że Kijów nie przystąpi do NATO, na co i tak się nie zanosi, w ramach kompromisu ze swojej strony, nie żądając rezygnacji z członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej, na co zresztą też się nie zanosi. Można rzecz jasna argumentować, że tą drogą ocalono by miliony Ukraińców, że życie ludzkie jest ważniejsze od skrawka terytorium, ale to nie jest byle jakie terytorium. Taki pokój spowodowałby, że Rosja zyskałaby lądowe połączenie z Krymem i Morzem Czarnym i ustawiłaby rakiety na nowej wschodniej granicy Ukrainy.
A my zyskalibyśmy już nie możliwość, ale zgoła pewność, że jutro czy pojutrze będziemy handlować z Putinem kwestię przynależności państwowej Białegostoku i Suwałk oraz negocjować przebieg korytarza z Białoruskiej Republiki Ludowej do Kaliningradu, czyli dawnego Królewca, a wcześniej Königsbergu, który trzej panowie P usiłują podgryźć przez przekopanie Mierzei Wiślanej. Naturalnie pan Janusz Kowalski i jego kumple podrzucą tu jeszcze temat ewentualnych żądań niemieckich wobec Wrocławia, Szczecina czy Zielonej Góry. Jednak alternatywa jest taka. Ciągnąca się, jak prorokował Joseph Biden w Warszawie, nie przez tygodnie czy miesiące, ale przez lata i dekady wojna w Ukrainie i być może w okolicy z jednej strony, a rokowania pokojowe między Zełenskim a Putinem z drugiej. Tylko jak można usiąść do stołu z kimś, kogo zupełnie słusznie zresztą nazywa się zbrodniarzem, rzeźnikiem i przestępcą wojennym oraz akceptować jego podpis na traktacie pokojowym? Czy ktoś, kto powinien być osądzony i skazany przed Międzynarodowym Trybunałem we współczesnej Norymberdze, może być partnerem w ustalaniu pokoju? Nie, nie może. Stąd pewno słowa amerykańskiego prezydenta w mało zawoalowany sposób nawołujące Rosjan do obalenia swojego prezydenta, którego według wiarygodnych statystyk popiera o wiele więcej obywateli niż Bidena w Ameryce czy Dudę w Polsce, nie mówiąc już o Macronie we Francji czy Zemanie w Czechach. Nawet gdyby to się stało w wyniku zamachu stanu dokonanego przez oligarchów czy wojskowych, co jest skrajnie mało prawdopodobne, choć nie niemożliwe, to kto z ewentualnych zamachowców siądzie do stołu z tymi, którzy mogą ich potraktować jak przestępców lub wspólników przestępców? Świat jak na razie koncentruje się na pomocy dla emigrantów z Ukrainy, bardziej wspierając Ukraińców u siebie niż Ukraińców na Ukrainie. Z Rosją, i słusznie, walczymy głównie ekonomicznie, dyplomatycznie i słownie. Jeśli chodzi o waleczne słowa, to najczęściej są to słowa ostre i wulgarne. Ogromnie nas cieszy słynna fraza skierowana do załogi rosyjskiego okrętu atakującego żołnierzy ukraińskich na wyspie Żmij. Gdy wykrzykiwał ją zagrożony śmiercią żołnierz, było w tym coś z desperackiego bohaterstwa. Gdy wykrzykuje to z bezpiecznej sceny wybitny aktor polski, zyskując oczekiwany aplauz publiczności, jest to zapewne tylko próba powtórzenia medialnego sukcesu innej aktorki, która w studiu telewizyjnym wieszczyła upadek komunizmu.
Tylko że Joanna Szczepkowska w 1989 roku była oryginalna, a Andrzej Seweryn kilka dni temu doczepił ów ruski karabl do wiersza Tarasa Szewczenki. Cóż, aktor jest głównie od powtarzania tego, co stworzyli inni. Żałosne jest dopiero to, że ową frazę powtarzają teraz w Polsce dziennikarze, politycy i dzieci na podwórku jako wyraz patriotycznego wzmożenia albo z radości, że można sobie bezkarnie poprzeklinać. Ale wojny nie wygrywa się przekleństwami, tylko rakietami i samolotami. W słowie pisanym ową postulowaną dyslokację rosyjskiego okrętu wojennego kamufluje się kilkoma literkami z jedną gwiazdką w środku. Stosunek znacznej części polskiego społeczeństwa do polskich władz określa się przy pomocy 8 gwiazdek. Na tym polu z Rosją już wygraliśmy.